Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kamstar, dzisiaj mówimy sobie kolejne zadanie. Zadanie jest bardzo fajne, dlatego że mamy wyzwanie przebudzenia sadzonki Groota i dzięki temu questowi dostajemy właśnie plecaczek. Mamy zadanie uratuj sadzonkę Groota ze szkółki e, w zielonych żywopłotach, czyli oczywiście lecimy na zielone żywopłoty i w tym questie nie ma żadnego tutaj wymaganego skina, także możemy lecieć czym chcemy, także kierujemy się na zielone żywopłoty, ja wam zaraz wszystko pokażę co i jak zrobić, a wy pamiętajcie jednak o subskrypcji, łapeczce w górze, bo chciałbym, żeby kanał właśnie się szybko rozwijał dalej, a jeśli wam jakoś pomogłem, to możecie użyć kodzik SayKamstar przy zakupach sobie Fortnite, będę wam za to mega, mega, mega wdzięczny. Dobra, sadzonkę Groota mamy tutaj mniej więcej na środku. O, już chyba jeden pan właśnie sobie po nią poleciał. Znajduje się ona mniej więcej gdzieś tutaj w tym miejscu, dlatego że tutaj właśnie mamy tą szkółkę, e, także wystarczy sobie polecimy. Tutaj możemy sobie wziąć jakąś snajperkę, przynajmniej tu jest broń. O, dla bezpieczności, <laughs> proszę, dobrze, minigana mamy. No i szukamy tej sadzonki. Jak widzicie, znajduje się, o, w tym miejscu. No i on sobie tutaj jakiegoś dance'a właśnie robi, tańczy sobie, także podnosimy go, ratujemy. No i mamy, jak widzicie, naszego takiego małego Groota na plecach. I jest to tak na, naprawdę właśnie nowy e, plecaczek, także bardzo fajnie. Dlatego, że właśnie darmowy plecak, weźcie sobie, bo naprawdę jeszcze on spoko wygląda, nie jest on jakiś duży, jak widzicie, także też nie przeszkadza, bo na przykład w poprzednich sezonach były właśnie takie plecaki, że mega przeszkadzały, a ten jest naprawdę spoko. Tutaj wam pokażę jeszcze na mapie, gdzie co się znajduje, proszę, zielony żywopłoty mamy w tym miejscu i dokładnie w tym miejscu, gdzie jest mark, czyli ten ping, proszę, znajdziemy właśnie tą e, sadzonkę do właśnie uratowania go. Także tutaj jeszcze podejdę do góry troszeczkę, jeśli ktoś nie wie, o co dalej chodzi, na przykład nie może znaleźć tego miejsca, to po prostu jeśli mamy ten główny taki e, budyneczek, on właśnie jest z czerwonej cegły, to zaraz za nim mamy tutaj właśnie e, masę tych kwiatków i tutaj między tymi trzema kwiatami znajduje się ta sadzonka. To jeszcze podejdę, także to myślę, że tutaj nie będziemy przedłużać. E, mam nadzieję, że każdy znajdzie, tutaj tak dokładnie pokazuję, bo ona faktycznie jest mała i można jej nie zauważyć, także dokładnie w tym miejscu, nie te, nie te kwiatki, tylko po prostu te właśnie zielone, takie z czarną wazą. Tutaj wbijamy i po prostu powinniśmy mieć tą właśnie e, sadzonkę i pamiętajcie o tym, że musicie jednak mieć e, też quest na to. Quest jest do odblokowania na trzydziestym drugim poziomie, także e, też o tym pamiętajcie, że żebyście po prostu nie polecieli tutaj nie mając questa, musicie go po prostu odblokować, wyzwanie przebudzenia, no i po prostu możecie wtedy podnieść. Także to ja bardzo wam dziękuję za uwagę. E, mam nadzieję, że bez problemu sobie daliście rady. Jeśli macie jakieś pytania czy coś, to śmiało piszcie w komentarzach, a ja postaram się pomóc. No i co, dzięki jeszcze raz za uwagę, do następnego, trzymajcie się, cześć!